I jestem zestresowana, bo idę właśnie na badanie do szpitala. Właśnie przyszło do Moniki zamówienie z ASOS. Ona dla siebie takie, wiecie, rzeczy zamówiła. Mo, kochanie, witamy Wojtka w majtkach. Wojtek nawet śmietnik nasz umył, no po prostu wszystko dzisiaj robi. Pachnie zupka, nawet na dworzu czuć zapach. Nie, on mówi, że on nie widzi w komputerze mojego settled status. Ja mówię, no mam, no. Wziął ten paszport, mówi, że na tym nowym paszporcie też nie widzi tego settled status. On w systemie nie miał moi, mojego settled status i... Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Jestem zestresowana, mam tutaj bidon z wodą i staram się pić tą wodę. Ja zawsze piję dużo wody, ale wiecie, jak muszę, to wtedy jest inaczej, to, to jakoś mi nie wchodzi ta woda. I jestem zestresowana, bo idę właśnie na badanie do szpitala. Od jakiegoś czasu, ale od dłuższego czasu, od dwóch, trzech miesięcy boli mnie coś w dolnej części brzucha, w okolicy jajników. Najpierw zaczęło się bólem z prawej strony. Wtedy jeszcze miałam konsultację lekarską przez telefon. Połączyłyśmy się kamerą z lekarką. Kazała mi tam ugniatać, pokazywała. E, kazała mi zrobić wszystkie badania. Nic nie wykazały. E, po jakimś czasie poszłam ponownie do lekarza, tym razem już, wiecie, twarzą w twarz. Kolejny raz, wiecie, dotykała mnie lekarka, kazała jeszcze raz zbadać mocz, jeszcze raz krew, wszystko, wszystko, wszystko. Wszystko wygląda dobrze, no więc skierowała mnie na badanie U S G do szpitala. Jamy brzusznej, jajników, coś gdzieś tam musi być i mam nadzieję, że wykryją to podczas tego U S G. No i właśnie muszę mieć pełny pęcherz do tego badania. No i piję, i piję. Przyjechałam już tutaj na parking, jestem w centrum Newcastle, tutaj też jest szpital niedaleko, do którego idę. Idę konkretnie do szpitala R V I. Jak jesteście z Newcastle, to wiecie, który to szpital. No powiem wam, denerwuję się. Wojtek chciał ze mną przyjechać, ale jest zaznaczone, yy, w tym liście ze szpitala, żeby samemu przyjeżdżać. No chodzi głównie tu o COVID. A wiecie, my nie mamy z kim Maxa zostawić i, i tak Wojtek ze mną by do tego szpitala nie, nie wszedł, bo nie chcę, żeby Max wchodził do szpitala. E, tu w samochodzie bez sensu, żeby siedzieli, no więc czekał będzie na mnie w domu, więc trzymajcie kciuki i ja odzywam się później.
Ok, jestem już po badaniu, przyszłam do łazienki tutaj ręce sobie umyć i strasznie bolące te badanie było. Strasznie mocno przyciskała tę, tą główkę od tego przyrządu. No naprawdę, no tak mi tam przyciskała pod brzuchem. No ale dobrze, wiecie, to jest moment, a niech tam dokładnie zbada. No i tak jak się jej pytałam, to wszystko wygląda ok, ale muszę dokładnie zdjęcia obejrzeć i wyniki będą pod koniec tygodnia, mam do przychodni zadzwonić. Idę już do auta i dotarło do mnie, że to jest tak naprawdę taki pierwszy vlog, <laughs> daily vlog po naszym powrocie do Anglii. Jesteśmy już tutaj w domu kilka dni, ale wiecie, cały czas spędzam czas na montowaniu filmów z Polski, nadrabiam jakieś zaległości, pakuję wasze zamówienia, za które z całego serca wam dziękuję. No, także wracam do vlogowania w Anglii, ale, ale za nie tak długi czas czeka nas kolejna podróż. Lecimy ponownie do Polski, tym razem do Wrocławia, ale to wiecie, w późniejszym czasie opowiem Wam szczegóły, <laughs> jak będzie już bliżej do odlotu. No, czekam na czerwonym świetle. Takie samotne moje autko na tym parkingu. No.
Woke up on a Saturday morning, hoping that you had called me. Realized it was the afternoon, I'm still sleeping off the party. The party from the night before, the summer heat had us down at the shore. I told you that you meant to me. I told you that you meant to me. Hoping that one day I'd be your everything. Hope you agree that I just wanna be your everything.
<gasps> Uważaj.
Zmęczony ma i, i tak, tak.
Jesteś zmęczony? Ja właśnie co innego chciałam powiedzieć. Maksiu tu skakał cały czas, teraz je. Skakał, uśmiechnięty, radosny i właśnie tak mi się coś skojarzyło. Tak mi się właśnie skojarzyło, że jak dziecko się obudzi, to jest radosne, cieszy się, że, że nowy dzień się zaczął, mm, że może się bawić, aż radość tryska od dziecka.
Zmęczony jestem teraz, zmęczony.
A jak dorosły się obudzi, ach, to myśli ciężko wstać i myśli, ile to do zrobienia jest, i myśli, ile to kłopotów jest, i zupełnie inne podejście mają dzieci do życia i musimy się od dzieci uczyć, że trzeba się cieszyć, że się nowy dzień zaczął. Nawet jak poprzedniego dnia było źle, to nowego dnia można wszystko zacząć od nowa. Zobaczcie, jak malinki nam obrodziły. Jedna. Wow, tu kolejne trzy są, bo tam za listkiem schowana jeszcze jedna. Tam na tamtym krzaku są jeszcze. Uuu, zbieramy. Na razie mam tyle, Maksiu kilka zjadł. No, jest porcyjka. <laughs> Właśnie był kurier z Amazona z takim malutkim zamówieniem, to Wam pokażę, co tutaj mamy. Zgrzewka Pepsi, osiem sztuk, bez kofeiny. Jedną puszkę już otworzyliśmy. Fajnie, lubię trzymać puszki w lodówce. Jak tak naprawdę chce się pić, to się wyciąga i zawsze zimna jest. Pasta do zębów Sensodyne Enamel Pro. I tutaj Wojtek coś śmiesznego kupił. Sześć sztuk za sześć funtów było, tak? Mówiłeś? Tak. I to jest takie urządzenie, które się podłącza do kontaktu, włącza się do kontaktu i to wydaje ultra dźwięki i muchy, muszki, komary, nic nie przylatuje do domu, ale nie szkodzi to zwierzętom, także nasza Lili nie będzie tego słyszeć, a, a wiecie, jakieś tam owady nie powinny przylatywać. No, zobaczymy. Jak zda egzamin, to dam Wam znać. Za porządki się z Wojtkiem zabraliśmy. Dzisiaj Wojtek sprząta ogródek. Yy. Ja tutaj działam w salonie, ale wiecie co? Chyba Wam nie pokazałam. Od dzieci dostałam też na urodziny Olaplex trójkę. Monika długi czas spędziła w internecie i czytała, który jest najlepszy, który numer. Jeżeli chce się tylko jednego kosmetyku użyć, bo wiem, że tam się niektóre numery łączy ze sobą, coś takiego. No i wyczytała, że jeżeli chcemy tylko jednego użyć, to trójka jest najlepsza. Nie wiem, pierwszy raz będę używała Olaplex, to się na-, nakłada na wilgotne włosy przed myciem, z tego co tutaj czytałam. Także ojejka, dwa, trzy razy w tygodniu. Dużą, dużą nadzieję pokładam w tym. Mam nadzieję, że się sprawdzi, ale tyle osób poleca Olaplex, że myślę, że będę zadowolona. I wiecie co, jak już jesteśmy w temacie porządków, to mm, zebrało mi się tu kilka opakowań, to od razu takie mini denko Wam pokażę. Mam tutaj opakowanie po masce do włosów Pantene Smooth and Sleek. Mam tutaj też opakowanie po matującym żelu do mycia twarzy Eveline. Wiecie co, on był z aktywnym węglem, czyli taki czarny kolor miał. A jak chciałam nim myć twarz rano czy wieczorem przy zlewie, to tak średnio mi się sprawdzał, ale jak go zaczęłam używać pod prysznicem, w sensie jak pod prysznicem twarz myłam, to rewelacyjny, także polecam. Tutaj mam opakowanie po peelingu Body Scrub Sanctuary. Super, rewelacja, ale wiecie, że to jest moja ulubiona firma. O jeny, pociekła woda. Opakowanie po żelu pod prysznic. Co to za firma jest? Zawsze zapominam. Jak się ta firma? Original Source. Boże, jest wielkimi literami napisane. E, to było jabłko i melon. To był taki przeźroczysty żel. I tutaj mam puste opakowanie po serum z retinolem Viola Skin. I wiecie co? Zużyłam jeszcze opakowanie po olejku C B D. Byłam bardzo ciekawa, bo s-, mm, jakiś czas temu bardzo głośno było w internecie, na YouTubie o olejkach C B D. Nawet jedna z firm się do mnie zgłosiła, ale wiecie co? Ja nie wiem, ja tak za bardzo w te olejki nie wierzyłam. I kupiłam sobie sama, znaczy Wojtek dokładnie mi kupił olejek C B D, poczytał i chcieliśmy sprawdzić. Yy, miałam trochę takich w ostatnim czasie stresujących sytuacji, trochę byłam poddenerwowana. E, Wojtek stwierdził, spróbuj, nie zaszkodzi, a może pomoże. I wybrał taki olejek C B D, jaka to jest firma? Cannabidiol. I wiecie co? Wybrał dużo mocniejszy niż tutaj zazwyczaj polecają. dwa tysiące czterysta miligramów. Jest to, że tak powiem, z górnej półki mocy, jeżeli o, o moc chodzi. Moc? Tak to się mówi? O moc? I wiecie co? Brałam przez jakiś czas, tak jak zalecali. Pryskałam sobie pod język, trzymałam dwie minuty, to chyba było dosłownie tak, jak wszystko tutaj było opisane. Kompletnie na mnie to nie działało, więc nie wiem, jak te słabsze olejki miały niby działać, nie wiem, albo, albo, e, mój organizm nie poddawał się temu, chociaż ja mam, e, powiem wam, słaby organizm, tak to można nazwać. Wszystkie tabletki, wszystko na mnie zawsze bardzo szybko, bardzo silnie działa. No i się zdziwiłam, że to nie zadziałało. Wojtek mówi, spróbuj podwójną dawkę. Próbowałam podwójną dawkę. Ja nie wiem, wiecie co, czy ja czułam różnicę. Mo, kochanie, witamy Wojtka w majtkach. No.
To chyba musisz to wyciąć później.
Musiałam obciąć, bo Wojtek wszedł mi centralnie w majtkach i nie wiem, na czym skończyłam. On, tak, Wojtkowi najlepiej porządki się <laughs> robi w ogródku w majtkach. W ogóle ja tu stoję, nagrywam, on tak sobie po prostu wszedł. <laughs> No i nie wiem, teraz mnie zbiłeś z tropu. Co ja mówiłam? Że, że nie wiem, że y, może jakieś delikatne, <laughs> będziesz się teraz czołgał. <laughs> Sięga po coś. Może bardzo delikatne działanie, ale nie wiem, no na mnie nie działało i proszę Was bardzo, dajcie znać w komentarzu, jeżeli używaliście olejku C B D, czy na Was zadziałał. No wiem, że są osoby, nawet y, z mojego grona znajomych, że mówią, że zadziałało, ale no na mnie nie. Jestem ciekawa, jak tam u Was. Wojtek tu naprawdę generalne porządki robi. Domek przewrócił do góry nogami, będzie kosił trawę. Maksiu w rękawiczkach pomaga tacie. Tak, Maksiu? Taki kochany, taka pomoc. Włosy sobie spięłam. Będę teraz y, dalej tutaj ogarniała salon i wiecie co, tak się gorąco zrobiło. No naprawdę piękna pogoda dzisiaj. Może po Maxa drzemce pojedziemy z nim do parku, chociaż Wojtek to woli, wiecie, spędzać czas na dworzu. Tutaj u nas w ogródku. Tak mu dobrze jest. No zobaczymy, w każdym razie idę przebrać bluzę na jakąś koszulkę i robię pranie, odkurzanie, no i wiecie, <laughs> tak dalej, tak dalej i tak dalej. Okej, pralka zapełniona. Słyszycie? Odgłos kosiarki, jak Wojtek tam działa na dworzu. Właśnie przyszło do Moniki zamówienie z ASOS. Ona dla siebie takie, wiecie, rzeczy zamówiła, ale pomyślałam sobie, że Wam pokażę. Tutaj jest krem nawilżający z filtrem trzydzieści Acne Side. Jak to wygląda? Aha, taki w tubce fajny. Tylko wiecie co, kurczę, nie spytałam jej oceny. To jest taki sztyft na wypryski, ale wiecie co, muszę Wam pokazać, bo ma bardzo fajne opakowanie. To jest Glow Hub i to było niedrogie, to było w przecenie na trzy z hakiem, to wiem, bo mi powiedziała. I to ma taką, o kurczę, o, daję radę. I to ma taką metalową kuleczkę, zobaczcie. Bardzo, bardzo fajne, bardzo wygodne w użyciu. Zaraz to jej zapakuję. Tutaj jest y, jeszcze serum, nie, kwas mlekowy, tak chyba się to mówi, dziesięcioprocentowy z The Ordinary. No, Monika używa od jakiegoś czasu kwasów i bardzo sobie chwali.
I tutaj mamy Revolution Pro. Aha, to jest spray, który się pryska na makijaż i on jest z filtrem trzydziestką. I tutaj mamy jeszcze trzy rzeczy. Tę cenę znam, czterdzieści pięć funtów ta bluza kosztowała. I tak się Monika zastanawia, czy ją zostawić, bo wiecie co? Nie wiem, czy ona jest warta tych pieniędzy. W dotyku jest taka jakaś szorstka. Troublemaker, <laughs> to fajne. Z kieszenią. Zaraz Wam pokażę, jak ona z tyłu wygląda, ale tutaj mam jeszcze rozłożoną taką koszulkę. O, fajna taka słodka z owieczką. I tu jeszcze taki top. On jest taki krótszy do pasa, ale podobają mi się te wykończenia, takie, wiecie, z taką falbanką. No i ta bluza z tyłu ma taki obrazek, zobaczcie. O. Nie wiem, ona jeszcze się zastanowi, ale czterdzieści funtów to taka średnia cena chyba. Ta koszulka chyba dychę kosztowała, a tutaj, a tu nie wiem, ta czarna bluzka.
You'll see the difference now. If we change it, you'll know how. Nothing ever stays the same. Once you let it, let it change. Hey, let it rain, let it, let it rain. Hey, let it rain, let it, let it rain. Hey, let it rain, let it, let it rain. Hey, let it rain, let it, let it rain. You'll see the difference now. If we change it, you'll know how. Nothing ever stays the same. Won't you let it, let it change? Hey, let it rain, let it, let it rain. Hey, let it rain, let it, let it rain. Hey, let it rain, let it, let it rain. Hey, let it rain, let it, let it rain.
It's like a family tree, part of you and part of me. And if we should separate, go your own way, I won't wait.
Wojtek nawet śmietnik nasz umył, no po prostu wszystko dzisiaj robi i cały czas słychać, jak sąsiad kosi trawę. Dzisiaj jest dzień koszenia chyba, dlatego że taka piękna pogoda. Chmurki są, ale słoneczko świeci, naprawdę jest gorąco. Zobaczcie, co Wojtek znalazł tam w budzie naszej. Wanienkę Maksia. To była jego pierwsza wanienka. Ojejka, jak mi się miło kojarzy. Wojtek ją umyje teraz i naleje wody i Maksiu tu się na bakiardzie pobawi wodą dzisiaj. Będziesz się kąpał! Jak...
You see the difference now. If you change it, you'll know how. Nothing ever stays the same. Won't you let it, let it change?
Zobaczcie, jakie piękne ciasteczka ostatnio Monika z Maksem upiekli i udekorowali. Nie przejmujcie się, że tu są nadgryzione, ale Maksiu wczoraj wieczorem próbował i on próbował jednego ciasteczka, odkładał, bo on musi następnego spróbować. Generalnie to już są <laughs> jego ciasteczka i tak sobie każdego próbował. Czy różnią się smakiem, ale pięknie wyszły naprawdę. <laughs> I już Maksiu w wodzie.
Ale fajnie, mogę sama.
<laughs>
No.
Patrz, patrz.
Woke up on a Saturday morning, hoping that you had called me. Realized it was the afternoon, I'm still sleeping off the party. The party from the night before, the summer heat had us down at the shore. I told you what you meant to me, hoping that one day I'd be your everything. Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Your everything.
Dobra, wszystko mam już porobione. Max teraz będzie szedł na drzemkę, jak wstanie, to pójdę z nim na pocztę i do kuriera. Chyba że skoczę, jak on będzie spał, ale zobaczymy. <laughs> Tu na kanapę siadł.
Nie idź, bo tu jest mokro.
Cały czas się pluskał w tej wodzie i dopiero teraz Wojtek go przyniósł. Ja sobie otworzyłam Pepsi. I wiecie co? Chciałam wam taką ciekawostkę powiedzieć. Już to kiedyś zauważyłam. Ja, a teraz Max to potwierdził. Czy wy wiecie, że ser w Polsce według nas i mleko ma inny smak? Max jest tak przyzwyczajony do tego angielskiego mleka w butelkach, że jak mu dawałam mleko w Polsce i to nie, że jedno, różne mu kupowaliśmy, nie za bardzo chciał pić. Po kilku dniach się przyzwyczaił i pił, ale no taki był, wiecie, nie za bardzo do tego mleka. Sera w ogóle nie jadł. Kupiłam mu jeden ser, drugi ser, nie jadł, po prostu nie jadł i próbowaliśmy i faktycznie, no nie wiem dlaczego, ale no ma inny smak, naprawdę. I jeszcze jedno chciałam Wam opowiedzieć, bo być może ktoś będzie miał podobną sytuację, to żeby był przygotowany, żebyście byli przygotowani na to, że takie coś może się stać, może mieć miejsce. Patrzę, czy Wojtka w lustrze nie było widać, bo on cały czas w majtkach chodzi.
Już teraz bez.
<laughs> Teraz bez, Boże. Jeny. Wiecie co? Wysiedliśmy z samolotu tutaj już na terenie U K. Idziemy tam do celników. No i podają mu nasze dowody. Na dowody lecieliśmy. Wojtka dowód, Maxa dowód, mój dowód. No i się y, zatrzymał przy mnie. Strasznie długo. W ogóle brał tak do góry ten dowód. Przyglądał się Wojtkowi, Maxowi, mi. No generalnie bardzo miły był celnik, bardzo miły. Uśmiechał się, żartował z Maxem. I wiecie co? Wojtek, on tu bierze wszystko, to jest przygotowane do sklejania i tak dalej. Wojtkowi tutaj na stole robótkę przygotowałam, wiecie, jakieś naprawianie,
Patrz, patrz.
A ja ci zrobię speedrun do tą gra.
sklejanie.
To potem, dobra? Bo to jest wszystko mokre.
Poczekaj, tylko, poczekajcie, tylko buźki dam Maxiowi. Dobra, już poszli. No i tak się zatrzymał przy mnie ten celnik yy, i on się mnie pyta, czy ja mam settled status. I ja mówię, no mam. On mówi, że on nie widzi w komputerze przy moim paszporcie, czy nie, on mówi, że on nie widzi w komputerze mojego settled status. Ja mówię, no mam, no. <laughs> Ja jako pierwsza, że tak powiem, z rodziny dostałam. Został mi przyznany. U Wojtka mówi widzi, u Maxa widzi, u mnie nie widzi. Mm, tak, pomimo tego, że Max ma brytyjski paszport, to i tak dla niego settled status musieliśmy robić.
E, I ja mówię, no nie wiem co, no maila mu pokażę, który dostałam, e, wiecie, w którym ogłaszają, że przyznali mi ten settled status. I wiecie co, grzebałam, grzebałam po tej skrzynce mailowej i no wiecie, jak to jest, lekki stres i nie mogłam tego znaleźć. Różne mm, słowa wpisywałam, żeby mi znalazło tego e-maila i nie mogłam, nie wiem czemu. Jest na pewno gdzieś tam. Próbowałam zdjęcie znaleźć, bo ja zawsze wszystkiego fotografię sobie robię i też nie mogłam znaleźć tak na szybkiego. Mówię jemu, że mam paszport też przy sobie, bo przecież w Polsce nowe paszporty odebraliśmy. E, wziął ten paszport, mówi, że na tym nowym paszporcie też nie widzi tego settled status, pewnie dlatego, że nowy paszport, nie wiem. W każdym bądź razie uwierzył mi <laughs> na słowo, że mam ten settled status e, i powiedział, no, że mamy iść oczywiście, ale żebym uaktualniła, jakoś tak to powiedział, i dodała mój paszport i mój dowód do mojego settled status. Nie wiem jeszcze, jak to się robi. E, nie wiem, muszę wejść tam na tego e-maila, muszę wejść tam w ten mój link, może gdzieś tam jest jakaś, jakiś odnośnik, że można uaktualniać coś. W każdym razie on w systemie nie miał moi, mojego settled status i no chciałam uprzedzić, że może jak pierwszy raz będziecie przekraczać granicę, to może, nie wiem, wydrukujcie sobie, bo to taka, nie wiem, stresująca dla mnie była sytuacja i żeby was to nie spotkało, w razie czego, wiecie, macie dokument, że macie przyznany. Ja już sobie na pewno na następny raz wydrukuję, nawet jak coś tam uaktualnię, to i tak wydrukuję, żeby mieć pewność. No ale tak chciałam wam, z wami tylko się podzielić moją przygodą na granicy, no. Pranie wystawiłam na dwór. Muszę na razie wieszać pranie w domu i potem wystawiam całą suszarkę na dwór, bo Max mi połamał ten koszyk, wiecie, co się pranie wrzuca do niego, taki plastikowy. I teraz całe pranie z pralki wyciągam na wyspę, wieszam i dopiero z całą suszarką wynoszę na dwór. Ale już jest i już schnie. Jest tak gorąco, Max śpi. <laughs> Wojtek się na mnie spojrzał. Zawsze mnie bawią takie momenty, jak wiecie, każdy robi coś innego, jest cisza w domu i nagle ja zaczynam nagrywać i zaczynam mówić. I Wojtek tak spojrzy, bo nie wie, czy ja do niego mówię, czy co. <laughs> W każdym razie Max śpi, jest pięknie. Wojtek podgrzał zupkę. Mamy pyszną zupkę dzisiaj na obiad i Wojtek stwierdził, że na dworzu sobie zjemy. Pachnie zupka, nawet na dworzu czuć zapach. Trochę śmietanki. O.
Muszę Wam coś pokazać. Nasza Lili siedzi tak już od dziesięciu minut i się myje. Ona była w torbie na dworzu na chwilę i Wojtek spryskiwał wszystko, wiecie, takim wężem ogrodowym i trochę ją niechcący pochlapał. No i ona teraz musi się umyć z tej całej wody. <laughs> Ale... O jen, jaka słodka.
Looking at my back and you are still the same. I try to figure out why you can't tell us.